Cześć, z tej strony Waran, a dzisiaj chciałem pogadać o tym, co powinien jeść Heavy. Heavy ma cztery przedmioty do jedzenia, którymi są kanapka, stek z bizona, tabliczka Lady Czeko i banan pocieszenia. Od razu powiem, że stek z bizona jest najgorszy z całej czwórki, on jest tylko przydatny do zabawy. Następna na liście jest tabliczka Lady Czeko. Jej dużym atutem jest pięćdziesiąt dodatkowych punktów zdrowia, ale porównując ją do kanapki lub banana, to bardzo słabo wypada. I teraz zaczyna się problem, co jest lepsze, banan czy kanapka. Więc sprawdźmy na początek statystyki tych dwóch broni. Zacznijmy od kanapki. Kanapka regeneruje trzysta punktów zdrowia, jednakże regeneruje się trzydzieści sekund. Alternatywnie można jej użyć jako średnią apteczkę. Natomiast banan regeneruje dwieście punktów zdrowia i odnawia się co dziesięć sekund, alternatywnie używany jest jako mała apteczka. A więc teraz, którego używać? Otóż to zależy od sytuacji. Gdy grasz heavym i w drużynie nie ma medyka, proponuję użyć banana, leczy on dwie trzecie życia heavy'ego i można go o wiele więcej używać. Natomiast kiedy masz medyka w drużynie, lepiej używać kanapki, ponieważ po rzuceniu medykowi odzyska on pięćdziesiąt procent punktów zdrowia, a ty nie będziesz musiał się martwić swoim zdrowiem, ponieważ będzie cię leczył. A teraz wróćmy do samego początku. Dlaczego powinniśmy używać steku z bizona? Otóż steku z bizona powinniśmy używać tylko na trybie medieval, ponieważ tam połączenie steku z bizona z rękawicami bokserskimi jest bardzo dobre, bardzo zabawne i na pewno to daje tu dużo frajdy. Natomiast tabliczka Lady Czeko przydaje się przeciwko snajperom. I to by było na tyle z jedzenia Heavy'ego. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki za oglądanie i cześć.